Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Las nocą rośnie jak jezior poszum. Droga kołysze we mchu, we mchu. Ciężkie kolumny mroku się wznoszą, otchłanie puste z ciemności płoszą, krzyk zły, wysoki jak ze snu. A dołem potok ludzi i wozów i broni chrzęst we mgle, we mgle. Spod stóp jak morze wydęte grozą nieujarzmiona piętrzy się ziemia. I głosy ciemne leżą w przestrzeniach, jak to, co czeka obce i złe. Twarzyczki jasne na widnokręgach armia jak cęgi gną się i kruszą. O moi chłopcy, jakżeż nam światy odkupić jedną rozdartą duszą? Kochać? A to się wydaje za mało. Ginąć? To słabość tylko wyzwolić, bo nie nadąża chłopięce ciało, a ciemność stoi i grzmi, i grzmi. Las nocą rośnie, otchłań otwiera, usta ogromne chłonie i ssie. To tak jak dziecko, kiedy umiera, i tak jak ojciec, który żyć musi. Przeszli, przeszli, dym tylko dusi i krzyk wysoki we mgle, we mgle.